Szczęść Boże! Słuchajcie, ta walka cały czas trwa, ona się gdzieś tam toczy w każdym z nas. Walka między dobrem i złem, między starym a nowym człowiekiem, między zakutym łbem a hełmem zbawienia, między wolnością a niewolą. Ciągle trzeba wybierać, gdzieś tam dokonywać wyborów, wyruszyć czy nie wyruszyć. Masz w sobie takie pragnienie gdzieś tam zdobywania świata, odkrywania gdzieś tam nowych ziem. Niekoniecznie to musi być fizycznie, ale też odkrywania jakichś nowych rzeczywistości w życiu, wchodzenia w jakieś nieraz nowe środowisko, towarzystwo, uczenia się czegoś nowego, nowe doświadczenia, właśnie zdobywać świat. Ale to się gdzieś tam toczy w nas najpierw. To jest owocem jakiejś walki, jakichś wyborów, decyzji, pozostawiania też czegoś najczęściej, żeby coś nowego się pojawiło. Taką walkę musiał w sobie stoczyć bohater dzisiejszej Ewangelii. Wszyscy dobrze znamy tę przypowieść o synu marnotrawnym. Też musiał gdzieś tam bardzo się wahać. Pewna decyzja nie bywa łatwa. Tu miał za, zagwarantowane wszystko. Miał gdzie spać, miał co jeść, miał pracę. Wyruszyć w nieznane. Nie było wiadomo, jakie będą konsekwencje, czy sobie poradzi, czy się gdzieś nie zagubi. Dobrze zrobił, czy źle zrobił. Prędzej czy później trzeba przecież wyjść ze swojego rodzinnego domu. Trzeba zacząć dorosłe życie, trzeba zacząć dawać, prawda? Najpierw jak jesteśmy młodzi, to przyjmujemy. Przyjmujemy życie, przyjmujemy wychowanie, wykształcenie, jakieś umiejętności życia, po to, żeby później zacząć dawać. Nie da się zatrzymać w dzieciństwie czy w młodości, trzeba iść dalej. Ale ważne jest, w jaki sposób my wyruszamy. Trzeba fizycznie zostawić dom, rodziców, ale tak naprawdę nie można zostawić ojca. Mówiąc tym językiem tej przypowieści ewangelicznej. On mógł pójść w swoje życie, ale nie można zostawić ojca. W innym miejscu w Ewangelii czytamy, kto ma, temu będzie dodane. Właśnie nie można tego zostawić. Trzeba wyruszyć, ale zachować w sobie to doświadczenie tej miłości, to jest fundament, tej miłości, którą przyjął od dzieciństwa, tej świadomości, że jestem kochany, że jestem obdarowany. Wyjść z tym doświadczeniem. Zupełnie inaczej się wtedy żyje. Można się nawet pogubić, kiedy wyruszymy. Można gdzieś tam na moment się zatracić, można mieć niepewność, gdzie pójść, co robić. Ale jak mam w sobie to doświadczenie, nie przekreśliłem domu, mam w sobie to doświadczenie domu, doświadczenie miłości, to jest do czego wracać. Niekoniecznie fizycznie.
Kto ma, temu będzie dodane. Jeśli wyruszę z tym bogactwem tej miłości, tej świadomości, że Bóg dał mi życie, to mam zawsze do czego wracać. Zawsze będę miał z czego czerpać życie, będę żył po prostu, będę miał ten pokarm taki wewnętrzny. Coś podobnego przeżyliśmy podczas wyprawy w Nieznane, o której już kiedyś mówiłem, gdy nas zawrócili do Kokotka i gdy po raz drugi stąd wyruszaliśmy. Trochę to są takie właśnie nowe narodziny, prawda, taki wyjazd z wiary. W inny sposób wyjechaliśmy. Za pierwszym razem to może była taka bardziej chęć poznawania świata, jakiegoś nieznanego. A za drugim razem to właśnie taki wyjazd z wiary, że to Bóg nas posyła. Zupełnie inne wyjście, inny wyjazd. Nie zostawiamy po coś, tylko żeby zrobić coś nowego, ale wyruszamy z Bogiem, bo to Bóg nas posyła, taki wyjazd z wiary. To jest zupełnie coś innego. Wyruszyć w życie ze świadomością, że jestem posłany, że to jest moja misja życiowa. Wtedy mam taką pewność, że Bóg mi będzie błogosławił. Kiedy nie jest tylko mój pomysł na życie, ale kiedy wiem, że to jest takim Bożym błogosławieństwem, to jest Bożym posłaniem, że Bóg tego chce. Takie wyruszenie z wiary. I kiedy by ten syn właśnie wyruszył, ale by nie zostawił ojca, nie zerwałby relacji, więzi by nie zerwał, to nic złego by się nie wydarzyło generalnie. To mógłby się rozwijać, wzrastać. Nie przepadłoby to wszystko, co otrzymał od ojca, nie roztrwoniłby tego majątku. Czy masz w sobie taką chęć rośnięcia, zdobywania świata? On miał w sobie, ale wiemy, że popełnił poważne błędy. Wszyscy je popełniamy. Zdobywać świat, ale nie tracić tego, co już mamy. Nawet jeśli mamy złe doświadczenia, to na nich można budować coś nowego, nie przekreślać historii swojego życia. Ona nas buduje i na tej historii, nawet jeśli jest bardzo pokiereszowana, budować swoje dalsze życie. My też na tych wyprawach uczymy się na błędach, uczymy się naprawiać rowery, uczymy się jazdy w grupie, uczymy się funkcjonować. To nie jest tak, że od razu jest coś gotowego, doskonałego. Niebo dopiero takie będzie. Tam będzie wszystko idealnie. Trzeba nam, słuchajcie, zdobywać niebo. To jest największe pragnienie. Wyruszyć na wyprawę do nieba. Niech ten dzisiejszy dzień taki będzie dla ciebie. Miej tą świadomość, że wyruszasz do nieba. Zechciej tego.